Każde powołanie to inna historia. W naszym gorzowskim domu tych historii dzisiaj jest siedemnaście. Ja tutaj mogę przytoczyć przede wszystkim swoją, bo ją znam oczywiście najlepiej. Moje powołanie pojawiło się w moim sercu po cichu. Ono po prostu gdzieś wzrastało przez wiele, wiele lat. Czułem taką świadomość tego, że Pan Bóg zaprasza mnie do czegoś więcej. Nie jest to może spektakularna historia, bo ani nie objawiło mi się jakieś słowo, ani przez wielkie wydarzenie, tylko po prostu w głębi serca czułem, że Pan Bóg mówi do mnie, pójdź za mną. I to moje powołanie już w okresie szkoły średniej, czy później studiów, które rozpocząłem po maturze, dwa lata jeszcze studiowałem na Uniwersytecie Adama Mickiewicza w Poznaniu, to wszystko wzrastało i pozwalało mi dojrzeć do podjęcia tej decyzji, że chcę na nie odpowiedzieć twierdząco i pójść za nim. I tak ta przygoda, która rozpoczęła się ponad cztery lata temu, trwa dzisiaj. I dzisiaj też chciałbym poprosić o modlitwę w naszej intencji. Chcieliśmy dzisiaj być również z Wami. Niestety sytuacja pandemiczna nam na to nie pozwala. Dlatego proszę w imieniu nas wszystkich, pamiętajcie w swoich modlitwach o tych kilkunastu chłopakach, którzy w tym nowym domu próbują formować się i wzrastać na takich kapłanów, którzy w przyszłości będą Wam mogli jak najlepiej służyć.